Cześć kochani, tutaj Dominika i witam Was bardzo serdecznie na moim kanale. Nie wiem, jak to się stało, ale bardzo długo <laughs> nie było żadnej dramy z Danielle Cohn. Tak, zaskoczenie. Ja sama byłam zdziwiona, że nic się takiego nie dzieje, żeby warto było coś nagrywać. No ale tak się składa, że jednak się dzieje coś <laughs> i wy sami pisaliście mi: Dominika, nagraj o Danielle, więc stwierdziłam, że to w sumie zrobię. Otóż wstawiła na filmik, gdzie mówi o swoim tacie, mówi, jakim był ojcem i tak dalej. To miała być jakby jej odpowiedź na to, że jej tata nagrywa jakieś filmiki w ogóle bodajże na YouTubie o tym, że właśnie ona ma 14 lat. No i w tym filmiku wystąpił nie tylko Danielle, ale również jej brat i wypowiadał się też jej wujek. I no trochę dziwna sytuacja, że w sensie dziwna, już trochę się przyzwyczailiśmy chyba, że w Stanach prywatne sprawy rozwiązuje się jednak online, ale to już naprawdę taka bardzo rodzinna sprawa, którą powinni zachować dla siebie. No ale widocznie stwierdzili, <laughs> że zrobią inaczej. No cóż. Za pamięć oczywiście dziękuję bardzo tej osobie, która była bardzo aktywna na moim Instagramie. Wpadajcie do niej, <laughs> pozdrawiam Cię. A jeżeli wy też chcecie się pojawić na jakimś z filmików, to możecie wpadać na Instagrama Dominika_Kuzio. Ja wybiorę najaktywniejszych na kolejny filmik. Jak na początku każdego filmiku mówię, staram się, o ile pamiętam, to nie nagrywam po to tego, żebyście hejtowali kogokolwiek, o kim tutaj wspomnę, tylko przedstawię Wam, jak wygląda ta sytuacja, a Wy sami będziecie mogli sobie wyrobić swoją opinię. Ale tak przejdźmy już do tego głównego tematu, bo tak się składa, że Danielle powiedziała na początku już tamtego filmiku, że nie jest typem osoby, która jakby wydaje czyjeś sekrety publicznie, a tym bardziej sekrety rodzinne, więc to, że musi o tym mówić w sieci, jest dla niej bardzo niewygodne, bo to nie jest to, co ona chce robić. Jakby zaczniemy od tego, że musi. Nikt nie powiedział, że musi, ale tutaj ewidentnie ona chce po prostu się bronić i to jest jej forma obrony przed zarzutami jej ojca. No i też troszeczkę tutaj sama sobie zaprzeczam, mówiąc, że nigdy by nikogo nie wydała z rodziny, a to robi. No ale znowu myślę, że tutaj chodzi o tą sytuację, że ta sytuacja ją troszkę do tego zmusiła. Także tak, już dawno temu nagrałam jakiś filmik o tym, że jej tata wydał jej wiek, akt urodzenia pojawił się w sieci, on sam się też wypowiedział na ten temat, ale w tym momencie filmiku już Danielle zaczęła mówić o swoim dzieciństwie i o tym, jakie relacje były między jej rodzicami. Zaczyna od tego, że nie byli oni w szczęśliwym związku i cały czas się kłócili, a jej tata dużo pił alkoholu, Palił, co sprawiało oczywiście, że stawał się również agresywniejszy. Tutaj też zaznaczyła Dani, że nigdy nie była świadkiem, by jej ojciec jakoś fizycznie skrzywdził jej mamę, czy ją, czy kogokolwiek z rodziny, ale mówi, że robił to bardziej tak mentalnie, psychicznie. Bywały dni, że po prostu on podobno przychodził do jej pokoju i rozwalał <laughs> różne rzeczy w ataku złości. W tym roztrzaskał jej telewizor, roztrzaskał jej jakieś puchary, bo ona miała puchary, bo była, wiecie, cheerleaderką, plus startowała w jakichś konkursach urody. Tak, i robił to wszystko na jej oczach, ale to nie wszystko. Dani mówi też, że jak tam była obok garażu, to jej tato powiedział, że zamierza odebrać swoje życie z powodu jej mamy. Tak, mówienie czegoś takiego do małego dziecka nie jest dobrym ruchem i nie powinno mieć miejsca, to na pewno. Ale tutaj Dani mówi też, że tak naprawdę nigdy nie chciał tego zrobić, tylko po prostu chciał zwrócić na siebie uwagę innych i sprawić, żeby właśnie inni poczuli się źle za niego, co znowu nie jest w porządku, tym bardziej robienie czegoś takiego swoim dzieciom. Ale oczywiście też zaznaczam, że to wszystko to jest strona Danielle, o czym teraz mówię. Jej ojciec pewnie też by miał coś innego do powiedzenia właśnie. A propos tego, to tam potem mówiono, że dobra, ale twój ojciec wydał twój wiek, a co te wszystkie rzeczy mają do twojego wieku? Ale wydaje mi się, że Danielle tutaj chodzi o to, że on był niezbyt dobrym ojcem, więc czemu mielibyśmy kłamać niezbyt dobremu, czemu mielibyśmy wierzyć niezbyt dobremu ojcu i że on mógł kłamać i coś takiego. Ale wydaje mi się, że to jest takie trochę odwracanie kota ogonem, bo naprawdę bardzo mi jest przykro, jeżeli tak ich ojciec się zachowywał względem nich, ale co do jej wieku, to nie widzę tutaj zbyt dużo wspólnego z tym. Wciąż jakoś tak wydaje mi się, że Danielle jest jednak młodsza niż na jaką się podaje. Kontynuujmy tą rozmowę o tacie Danielle. Otóż Danielle mówi, że jak też rozmawiała z jakimś kolegą przez telefon, kolega, tyle, to on powiedział, że nie, spytał się jej, czy ona też jest taką jak jej matka. Wow, <laughs> tak, to było wow. Rozmowa z kolegą nie powinna być jednak takim problemem dla ojca. Więc tak właśnie Danielle mówi, że dlatego nagrywa ten filmik, żebyśmy wiedzieli, jakiej osoby słuchamy, jakiej osobie wierzymy. No. Tak samo podobno kiedyś tamten ojciec ich wyrzucił z domu i musieli mieszkać w hotelu, chyba sam z wujkiem jakimś. Na Halloween to się stało bodajże. Także Też przykra sytuacja, bo kilka miesięcy nie mieli się gdzie podziać. Ale mimo wszystko Dani tam chciała podobno właśnie naprawić z tym ojcem kontakt i napisała mu wiadomość, że chciałaby mieć relację jakąś z nim dobrą. Natomiast ten ojciec odpisał jej, że gdyby chciał mieć z nią jakąś relację, to by się o to postarał. Ale to nie jest po prostu według niego warte tej dramy, jaką on ma z tą matką Danielle. I też wspomniał, że on ma prawdziwe problemy, takie jak na przykład opieka nad jej umierającą babcią, której Dani takie złe rzeczy mówi w internecie podobno. Ale Danielle tutaj się właśnie usprawiedliwiła i mówi, że ona wcale nie mówi złych rzeczy o swojej babci, czyli o matce ojca, ale po prostu zawsze ta jej babcia była dla niej bardzo niemiła. Całe swoje życie, bo nie podobało jej się podobno, jak Danielle się ubiera. Nawet pewnie tutaj nie mówi o tych jej niektórych zdjęciach, ale na przykład nie odpowiadały jej spodnie z dziurami. Jak Danielle miała jakieś spodnie z dziurami, to tamta zaraz mówiła, że wygląda jak jakaś stripteaserka. I generalnie uważała, że Danielle nie ubiera się nieodpowiednio. Ale żeby tego było mało, to podobno ta babcia ma social media i nagaduje na Dani. I Danielle tutaj pyta, dlaczego ona to robi? Jakby przecież jest jej babcią. Czemu nagaduje na swoją wnuczkę? Ciekawe, no <laughs> ciekawa rodzina. Rodzina powinna trzymać się razem, a tutaj niestety tak nie jest. No i tak Danielle mówi, że właśnie dlatego zdystansowała się od niej, bo po prostu to bardzo dużo negatywności do jej życia przyciągało. W dodatku cały czas dziewczyna jej taty nasyła na nich policję i oni muszą sobie jakoś z tym radzić i jak widać nie biorą Dani, bo Dani mówi, że jej mama jest wspaniała, niesamowita i tak dalej, i że jest dobrą mamą. A po prostu ten ojciec nagaduje na nią takie rzeczy, bo chce zdobyć followersów, także taka jest tutaj strona Dani w tej sprawie. No i tutaj rzeczywiście muszę przyznać, że ten ojciec, no kurczę, jest dorosły i to tak dorosły, dorosły, a nagrywanie filmików na córkę, no chyba, że się o nią martwi, chociaż z taką przyszłością, no nie wiem, aczkolwiek i tak ten certyfikat urodzenia według mnie mówi swoje, ale oczywiście bardzo mi przykro, jeżeli Dani miała takie dzieciństwo. Przejdźmy do tego, co powiedział Chad, czyli brat Danielle. No i tutaj potwierdził wersję Danielle, że potrafił zamknąć się jego ojciec w garażu z nożem i grozić, że sobie coś zrobi. Z powodu tych jego uzależnień, zarówno do alkoholu, jak i do innych substancji odurzających, nie potrafił utrzymać się na długo w jednej pracy i albo go wywalali, albo on sam się zwalniał, bo uzależnienie wygrywało z nim. A właśnie w Halloween, kiedy wyrzucił ich z domu, to napisał wiadomość z przeprosinami ich wujkowi, a nie im, więc im też się zrobiło dość przykro, że wujka potrafi przeprosić, a ich nie. No i też pod wpływem emocji bodajże raz w jakiejś kłótni ten ojciec powiedział Chadowi, Że nie chcę cię tak, jak twój prawdziwy ojciec cię nie chce. Okropne słowa. O to chodzi, że prawdziwy ojciec, bo jakby ten ojciec Danielle to nie jest ojciec Chada, tylko ta matka miała Chada z innym mężczyzną, także no to był taki jego przyszywany ojciec, ale usłyszeć coś takiego od przyszywanego ojca to musi być straszne i no, współczuję im naprawdę bardzo. No i potem tam jeszcze się rozwijała ta sprawa, widziałam wiele tam screenów, co tam Danielle Cohn wstawiała na swoje story, ale na tym miejscu <laughs> chyba już zakończę o tym mówić. Jeżeli to prawda, to bardzo mi przykro, że taki był względem nich i rzeczywiście dobrze w takim razie, że już z nimi nie mieszka, skoro tyle złych emocji temu wszystkiemu towarzyszyło. No i tyle. No mówię, szkoda, że po prostu to wszystko online próbują te rodzinne jakieś problemy uchwycić, no więc to jest słabe. No ale cóż, no to tyle w sumie, jeśli chodzi o tą sprawę. Mam nadzieję, że ten film Wam się podobał. Jeśli tak, oczywiście możecie zostawić łapkę w górę. I piszcie w komentarzach swoje opinie na ten temat, co Wy o tym myślicie. Piszcie też, co chcecie widzieć na tym kanale, jakie filmiki. I tak, ja się z Wami żegnam. Życzę Wam miłego dnia i do następnego filmiku.